Smutne rozstanie. Nastał nów księżyca i w pałacu rozpoczęła się uczta. Saul siedział na honorowym miejscu, a obok jego najbliżsi. Jednakże miejsce Dawida było puste. Saul nie zwrócił na to uwagi. Kiedy jednak drugiego dnia Dawid także nie pojawił się na uczcie, Saul zwrócił się do Jonatana. Dlaczego syn Jessego nie przybył na kolację ani wczoraj, ani dzisiaj? Jonatan wyjaśnił ojcu, że Dawid poszedł do Betlejem, aby złożyć coroczną ofiarę. Król się rozgniewał. W tejże chwili byłby gotów zabić Dawida za to, że wzgardził królewską kolacją. A do swojego syna zwrócił się w bardzo nieuprzejmy sposób i zażądał, żeby natychmiast sprowadził Dawida, ponieważ zasłużył na śmierć. Jonatan próbował przekonać ojca, by tego nie robił, bo przecież Dawid nikomu nic złego nie czyni. Wtedy Saul zezłościł się, rzucił włócznią w kierunku swojego syna, żeby go zabić, ale nie trafił. Przepełniony obawami o swojego przyjaciela, Jonatan wyszedł rano na pole ze swoim giermkiem. Chciał przekazać Dawidowi wiadomość o tym, że musi uciekać. W umówionym miejscu wypuszczał strzały daleko przed siebie i nakazał giermkowi zbierać tylko te, które leżą najdalej od niego. Dawid zrozumiał, że Saul go szuka i chce go zabić. Jonatan odesłał chłopca z łukiem do miasta, a sam poszedł na wschód, żeby spotkać się z Dawidem i pożegnać się z nim, być może na zawsze. Dawid trzykrotnie pokłonił się przed Jonatanem. Potem rzucili się sobie na szyję i gorzko zapłakali. Jonatan powiedział do Dawida: idź w pokoju, to, co sobie przysięgnęliśmy w imieniu Pana, tego On sam będzie świadkiem między mną i między tobą, między naszymi rodzinami na wieki.
Dawid wstał i odszedł, a Jonatan wrócił do miasta. W tym dniu rozstało się dwóch prawdziwych przyjaciół, którzy byli gotowi oddać życie jeden za drugiego. Takiej czystej i wiernej przyjaźni nauczył ich Pan, którego kochali, szanowali i w imieniu którego gotowi byli na wszystko. Na podstawie pierwszej księgi Samuela, rozdział dwudziesty, wersety od dwudziestego czwartego do czterdziestego trzeciego oraz Psalm dziewiąty. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.